Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy FIFA czternaście Ultimate Team, Droga do chwały. Cóż, morderczy Andy i jego ekipa niestety w ost-, e, poza wizją próbowałem nagrać odcinek dla was, ale przegrali mi wszystkie trzy mecze i to tak naprawdę w okropny i paskudny sposób, że oj, rzucałem miechem na lewo i prawo, więc wszystkie nawet zdobyte gole i cała jego gloria i chwała Andy'ego i jego ekipy, którzy pomogli mi wygrać tyle meczy, niestety poszła w diabły. I teraz czas na to, żeby nadeszły pewne zmiany. Tym razem postanowiłem się zabawić w odbudowanie i zbudowanie pełnego składu z danej drużyny. No i tak na pierwszy ogień z kart, które posiadałem w klubie, zbudowałem sobie oto następujący składzik. Będzie to Manchester United w takiej oto postaci. Na bramce David De Gea, na środku Smalling, po lewej stronie Patrice Evra, obok niego Nemanja, e, obok Smallinga Nemanja Vidic, po prawej stronie Rafael, na defensywnym Fellaini, na lewej stronie Ashley Young, który mi się zawsze bardzo dobrze grało, po prawej stronie Antonio Valencia, tak, który mi się dobrze nie grało. Wayne Rooney jako S P O, z tyłu za napastnikami, a na napadzie Hernandez, Chicharito oraz Van, Robin van Persie. Na ławka rezerwowych też jest w pełni z Manchester United. Mamy Cleverleya, Welbecka, Evansa na środkowej obronie. Nie wiem, czego nie zamienię z Nemanją Vidiciem. E, Nanin jest na Fletcher, jakby co, Giggs. Chociaż chyba Fletchera to bym zamienił. A tak bym go zamienił. Ehehe, tylko czy coś mi to daje? A nie, może Fletchera zostaje, bo Fletcher może być za defensywnego. Giggs na S P O, Kagawa jako napastnik, no tu jeszcze Ander Herrera, Ferdinand i Lindegaard na bramce. I tak oto w tej oto postaci zagram sobie dzisiejszy mecz Manchesterem United. Zgranie sto procent, oczywiście wszystkie połączenia zielone. Czy pomogą mi oni wygrać ten mecz? Przekonamy się za chwilę. Mamy przeciwnika na pierwszy mecz, Cactus F C. No, mogło być. Cactus dziewiętnaście osiemdziesiąt jeden. Chyba z Polakiem gram, ale pewny nie jestem. Plantilla B, a może nie, ale co tu mamy? Lewandowski, Aubameyang, Vidal, Pirlo, Reus, Błaszczykowski, Zabaleta, Kompany, Kościelny, Gibbs i na bramce Czech. Czyli bardzo ciekawa hybryda, sto procent zgrania. Trzech lig nawet, Bundesligi, Serie A i B P L. No zobaczymy, czy ten ciekawy skład pomoże przeciwnikowi wygrać mecz. Mam nadzieję, że nie. Że mój składzik Złożony z Manchesteru United w całości, z Czerwonych Diabłów. Mógłbym im w sumie ustawić stroje też Manchester United, ale jakoś nie pomyślałem o tym. Grają w strojach Swansea. <coughs> Ale stroje Swansea są całkiem przyjemne. Boję się Pirlo, jego strzałów z dystansu. Vidal zresztą też potrafi pokazać, co potrafi. No i Reus i Błaszczykowski. Van Persie. Jest bramka! Robin Van Persie w dziewiętnastej minucie strzela bramkę. Piękny strzał. Chyba słabszą nogą, bo chyba prawą strzelał. Zaraz zobaczymy na zbliżeniu. Tak, z prawej nogi. Ale jednak łupnął bramkę. Biegnie Chicharito. To Rooney. Rooney, a tu Van Persie. Bramka! Wayne Rooney w dwudziestej piątej minucie strzela bramkę z lewej nogi. Czech bezbronny. <coughs> Nie, no dobrze, zapowiada się ten mecz dosyć ciekawie. Już dwie bramki na koncie Manchesteru United. I strzał w Czecha i gol nie ma! No nie, no lobem zagrał. Znowu przycisk na przełączaniu zawodnika i się stało, co się stało. Oj, tutaj teraz może być wykorzystany błąd. Tak jest, wykorzystany błąd, gdzie moi zawodnicy wpadli na siebie i Lewandowski. De Gea mógł wyjść, nie wiem, może by wybił wtedy. <clears throat> Bo tutaj Smalling oczywiście główką nie udało mu się. I strzelał Van Persie z lewej, nie, z prawej nogi, więc można mu wybaczyć, że uderzał z tej nogi. Antonio Valencia, ależ ograny. Na szczęście mecz udaje nam się wygrać po golu Van Persiego i Wayne'a Rooneya dwa do jednego. Ciężka walka, ale mamy utrzymanie w lidze trzeciej. Szansę. O, Wayne Rooney zawodnikiem meczu. Najgorszą ocenę dostał sześć trzy Ashley Young. No nie był widoczny. Valencia siedem sześć, Ashley Young, no i Patrice Evra.
Ale udaje się, Wayne Rooney zdobywa nam zwycięstwo. Mamy jeszcze dwie gry. Ciągle możemy awansować, bo wygrać nie wy nie. Musimy dwa mecze wygrać, żeby dostać się do ligi drugiej. Utrzymanie zdobyte. Utrzymanie zdobyte i to Manchester United daje mi to utrzymanie. <clears throat> Mamy przeciwnika na kolejny mecz. Mam stroje Manchesteru F C Bublic. F C Bublic jest moim przeciwnikiem, B B V A. Czy faktycznie B B V A? Tak, Benzema, Sanchez, Griezmann, o, Rooney, Modric, Khedira, Puyol, Pepe, Carvajal i, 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 i ten Fabio Coentrao oraz Diego Lopez na bramce. No ten Rooney tak w środku troszkę znikąd. Ale zgranie, no bez zgrania przez to. No ale może ten Rooney jest bohaterem tej drużyny. Stroje Manchesteru United, dajcie nam siłę. Antonio Valencia. I będzie, tak jest, główeczka, Rech, Chicharito, Javier Hernandez, znany ze swoich morderczych główek również. No tutaj Antonio Valencia nie był, nie dał się złapać. A Chicharito bezproblemowo w czwartej minucie. W ogóle jakaś przewybijanka. I jest gol! Robin van Persie w dwudziestej pierwszej minucie z lewej nogi posyła piłkę obok bezradnego Diego Lopeza. Po zagraniu chyba Wayne'a Rooneya. Jest bramka! <coughs> Żurawinios dwa do zera. Ładna, ładna piłka. Tylko do kogo? Do kogo ja się pytam? No nie, no jeden do jednego Luka Modric. De Gea to nie był mocny strzał. I mamy jeden do jednego. Nie, dwa do jednego. Ja jednak dwa gole strzeliłem. No nie no, taki błąd. sześćdziesiąta ósma minuta. Benzema wykorzystuje bezlitośnie fatalny błąd mojego obrońcy. Smalling wybił główką do tyłu zamiast do przodu. A tutaj się machnął, chyba Vidic. Tak. Bez... Bardzo dziwny błąd obrony.
Koniec meczu. dwa do dwóch, ale bardzo ciężki mecz. Benzema w sześćdziesiątej ósmej. Hernandez i Van Persie w pierwszej połowie. Hernandez z główki, Van Persie lewą nogą. No, nie powiem, żeby się dobrze grało. Grało się ciężko. osiem zero Diego Lopez. Dobrą pracę wykonał Pepe, to na pewno. osiem pięć Hernandez był zawodnikiem meczu, tym razem obrona, szczególnie Nemanja Vidic, niewiele pokazał. No to za chwilę widzimy się w meczu numer trzy. Ostatni mecz tego odcinka. British Core. Furia Roja. Czyli jakiś polski skład. Hernandez, Kroos, Koke, Feghouli, Diego, Turan, Jordi Alba, Pique, Godin, Juan Fran i Dani Alves, czyli B B V A, Atletico Madryt, Barcelona i, i obrona Diego Alvesa. Ale jest rzut rożny. Wayne Rooney. I jest główeczka Nemanja Vidic. W trzydziestej dziewiątej minucie gol z rzutu rożnego. <clears throat> Wrzutka Wayne'a Rooneya. Diego Alves pokonany. No nie no. <clears throat> Van Persie przeklinał, dostał świetną piłkę już na lewą nogę, się składał prawie do strzału z dystansu, a tu sędzia zawyrokował, że był rzut spalony. Smalling. <clears throat> No i jeden do jednego, Diego. Ładnie to rozegrali, brawo dla przeciwnika. jeden do jednego w ostatnim meczu. Ale remis to jeszcze też nie jest porażka. I Walencja, Walencja jedziesz. To jest twój rajd życia. No i strzał Rooneya znowu spierdzielony. Po prostu Rooney się nie nadaje do tej roboty. I górą piłeczka.
I strzał Van Persiego niestety zwalony z lewej nogi. jeden do jednego. Nemanja Vidic z gol z główki. Diego poprawił po ładnym rajdzie. Prawym skrzydłem. Kto? osiem trzy Smalling tutaj robił dobrą robotę. A tutaj bramkarz Diego Alves, no bram, bramkarz meczu i zawodnik meczu. Bardzo dobrze się spisali w obronie przeciwnicy, szczególnie bramkarz, chociaż De Gea no też miał kilka dobrych wyczuć. jeden do jednego, no i remisem kończy się ten, ten odcinek, ale Manchester United, Czerwone Diabły i tak radziły sobie całkiem nieźle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, do zobaczenia i cześć.